Piątek, piąteczek, piątunio i moi drodzy, ja przychodzę do Was z dwoma ważnymi komunikatami, a mianowicie oficjalnie partnerem premium konferencji Misja Start została firma trzy Q Q, którą reprezentuje Kamil Michalik i Michał Golasiński. Moi drodzy, trzy Q Q jest to potwór z Wrocławia, dosłownie. Firma, która obsługuje na, na ten moment ponad pięć tysięcy najemców. Portfel nieruchomości, którym zarządza brand trzy Q Q, jest wyceniany teraz na ponad pół miliarda złotych. Także kosmiczne w ogóle tutaj wolumeny. Moi drodzy, będziecie mogli spotkać, y, chłopaków na, podczas networkingu i porozmawiać z nimi na temat inwestycji, które przeprowadzają we wszystkich najlepszych miastach w Polsce, takich jak Poznań, Katowice, Warszawa. Chłopaki hurtowo kupują mieszkania od deweloperów i zarządzają nimi dla swoich klientów. Lepszego brandu związanego z nieruchomościami nie mogłem sobie wymarzyć i przede wszystkim brandu opartego tylko i wyłącznie o polski kapitał. Chłopaki, dzięki za zaufanie i do zobaczenia na misji Start. Drugim komunikatem jest to, że już w ten poniedziałek o godzinie trzynastej trzynaście prezentujemy Wam pierwszego prelegenta konferencji Misja Start. Gość znany wszystkim tym, którzy interesują się biznesem, networkingiem, relacjami i świadomym podejściem do życia, jak i właśnie do biznesu. Więcej dzisiaj już tutaj nie będę zdradzał. Wyczekujcie do poniedziałku na wielką premierę pierwszego prelegenta konferencji Misja Start. Tymczasem ja zasuwam do domu, trzymajcie się.